Jaki make-up można zrobić do czerwieni na ustach? Do czerwieni zainspirowały mnie moje kolczyki, zobaczcie, jakie fajne. Natomiast jakie oko? No właśnie, dzisiaj propozycja takiego niebanalnego makijażu, dlatego że z reguły do czerwieni robimy no delikatne oko, żeby się gdzieś tam ta równowaga była zachowana. Natomiast dzisiaj pokażę Wam połączenie również, zobaczcie, zieleni na oku. Jeśli jesteś ciekawa, jak zrobiłam ten makijaż, to zapraszam do oglądania. Zaczynamy sobie od bazowego cienia matowego, który nakładam na całą powiekę ruchomą, aż po łuk brwiowy, wewnętrzny kącik i nawet dolną powiekę. Następnie ciemniejszym cieniem, również matowym, natomiast jest to już brąz, modeluję oko i zaczynam od zewnętrznego kącika. To tutaj nakładam pędzlem do nakładania cieni, zobacz, stempelkując. I następnie w momencie, kiedy już jest mało co na pędzelku, delikatnie modeluję oko do połowy ruchomej powieki. Delikatnie wykonuję także ruchy mieszające, blendujące, ale też wklepuję. Chodzi mi o to, żeby jak najwięcej produktu było przy rzęsach, a im idziemy tutaj niż, wyżej, tym on się fajnie zaciera. I to jak chcesz intensywnie, już zależy od Ciebie. Zawsze można jeszcze sobie troszkę dodać we, w zewnętrznym kąciku ruchomej powieki. I teraz taki myk właśnie z mm, kolorem, który mm, właśnie będzie zdobił naszą powiekę. Zanim nałożę zieleń tuż przy linii rzęs na dolnej powiece, czyli nie na linii wodnej, na dolnej powiece, nakładam czarną kredkę wodoodporną i teraz na pędzel do nakładania, który jest mniejszy, który jest kuleczkowy, nakładam zieleń, którą po prostu tą kredkę teraz mieszam. I co to daje? Daje nam przepiękne przejście kolorystyczne. Tuż przy rzęsach mamy czerń, która jest intensywna, następnie rozcieramy to yy, zielenią i delikatnie przymykając oko, delikatnie ciągnę to w górę, żeby też troszkę, no po prostu uzyskać taki efekt cienia. Tak prezentuje się ten makijaż w przepięknym blasku słońca. Jeżeli masz ochotę zapytać mnie o kosmetyki, czekam na Ciebie we wiadomości, dlatego że możesz je u mnie zakupić. Ja również dobieram spersonalizowane paletki, produkty kosmetyczne, więc korzystaj z tej możliwości.